Witam serdecznie, z tej strony Łukasz. Dzisiaj wykonam bardzo szybki test produktów K2 Brake Cleaner oraz Brake Caliper, czyli zestaw, który pomoże nam skutecznie odświeżyć nasze zaciski hamulcowe. Na pierwszy rzut pójdzie Brake Cleaner, jako że klocki, zaciski trzeba odpowiednio przygotować do tego, żeby można było je pomalować. No i co mogę powiedzieć o tym produkcie? Bardzo fajnie odtłuszcza, usuwa wszelkiego rodzaju naloty, brud na zacisku, które znajdowały się na zacisku hamulcowym i w dodatku bardzo szybko odparowywuje. Nie pozostawia żadnego tłustego nalotu, dlatego no, świetny produkt, żeby przygotować po prostu zacisk do malowania. No, szybkie maskowanie. Nie bawiłem się tutaj w odkręcanie zacisków, ponieważ nie jest to hamulec, którym jakoś wybitnie trzeba się chwalić, nie jest to żadne Brembo, ma tylko po prostu ładnie wyglądać, więc bez przesady. No i sam spray. No, muszę przyznać, że bardzo dobrze się maluje tym sprayem te zaciski. Mgiełka jest mocno rozproszona i dzięki temu nie robiły się żadne zacieki. A dosyć frywolnie, że tak powiem, tym sprayem sobie poczynałem. Oczywiście wszelkiego rodzaju uszczelki czy też śrubki starałem się zasłonić taśmą, żeby nie robić bałaganu i nie pokazywać szkoły druciarstwa zbyt dużej. No i samo ściąganie już folii. No, muszę przyznać, że efekt, który uzyskałem, w pełni mnie satysfakcjonuje. Dobre pokrycie hamulca. No, prezentuje się ładnie, chociaż spodziewałem się bardziej metalicznego koloru, ale nie jest źle. Będzie ładnie się prezentować na feldze. Co do testu długodystansowego, to trzeba będzie poczekać. Na pewno coś nakręcę. Dzięki za obejrzenie. Pozdrawiam.